Cześć, nazywam się Filip Rogoziński, właśnie odbieram samochód od Maćka. Jest po ceramice nałożonej w profesjonalny sposób. Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłem. Auto właśnie przygotowane do sprzedaży. Myślę, że kolejny szczęśliwiec będzie bardzo zadowolony z tego samochodu. Porsche Macan, dwulitrowy silnik, 245 koni. Odebrałem je rok temu. W tym momencie jest do sprzedania. Świetne recenzje, które gdzieś krążą o Maćku, okazały się jak najbardziej potwierdzone na moim przykładzie.
No co, wykonaliśmy korektę lakieru, taką jednoetapową, czyli takie usuwanie około 75% rys i powłokę ceramiczną trzyletnią.
Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem tego samochodu, link do Instagrama znajdziecie w opisie. Dziękuję.
Siema, jestem Maciek, witajcie na kanale Souczek Detailing. Jesteśmy właśnie w samochodzie w X7, dokładnie M550, które zaraz oddajemy klientowi. Zrobiliśmy tu całościowe zabezpieczenie lakieru foliami ochronnymi o matowym wykończeniu, ponieważ lakier też jest matowy. I no przejdźmy, zobaczcie, jak to wygląda. Auto jest totalnie nowe, bo przyjechało prosto do nas z salonu po rejestracji klienta. Robiliśmy tu całościowe zabezpieczenie foliami ochronnymi, ponieważ no, jest to lakier matowy, a więc bardzo ciężki do zadbania w ogóle o niego i jeżeli chodzi o jakieś historie lakiernicze, wypadkowe, to ciężko później jest znaleźć w ogóle kogoś, kto jest w stanie naprawić taki lakier i żeby zrobić to dobrze. Dlatego często klienci decydują się na takie zabezpieczenie przed uderzeniami, przed jakimiś obtarciami, przed odpryskami lakieru. Także naprawdę warto z tego korzystać. Jest to folia, żebyśmy się dobrze zrozumieli, totalnie przezroczysta, która chroni lakier, nie zmienia jego koloru, więc zawsze lakier, kolor tego lakieru zostaje oryginalny. My tylko robimy zabezpieczenie, ponieważ ta folia ma ponad 200 mikronów grubości, a więc naprawdę chroni przed uderzeniem kamieni czy jakimiś aktami wandalizmu, na przykład zarysowaniem kluczykiem i innymi podobnymi. Mamy dwie opcje takiej folii. Wiadomo, jest normalna w połysku, którą aplikujemy na po prostu normalne lakiery. Mogą być też używane, niekoniecznie muszą być nowe. Ale musi być lakier oczywiście w dobrym stanie, ponieważ jak wspomniałem, jest to folia przezroczysta, więc będzie widać to, co jest pod lakierem, pod folią, tak jakby, czyli wszystkie odpryski i tak dalej będą widoczne, więc czasami unikamy zabezpieczenia aut używanych z tego względu. No tu padł wybór na folię matową, no bo lakier był oryginalny, też matowy, więc nie mogło być inaczej, no bo ktoś specjalnie dopłaca do takiego lakieru, żeby takim lakierem się chwalić, a więc musieliśmy o to zadbać. Mamy różne tutaj takie pęcherze na folii. Musimy jeszcze autko bardzo poprzeglądać, podogrzewać. Takie rzeczy samoistnie znikają po pewnym czasie, aczkolwiek nie lubimy, jak klient odbiera takie auto, więc od razu przygotowujemy je tak, żeby odebrał idealne i nie musiał już do nas wracać. Rynek folii naprawdę zaczął się rozkręcać, ponieważ jest to naprawdę najlepsze na ten moment zabezpieczenie lakieru, jakie jest dostępne w ogóle na rynku. Także coraz więcej osób odwiedza nas na całościowe nawet zabezpieczenie lakieru, bez względu na to, jakie auto ma wartość. Robią to od razu po odbiorze auta z salonu, bo wtedy ma to sens rzeczywiście. Nie trzeba zabezpieczać też całego auta, są różne pakiety, ponieważ jest to folia przezroczysta, więc nie widać w ogóle jej na lakierze, jak możecie sobie zobaczyć. Więc mamy pakiet na przykład frontowy, gdzie zabezpieczamy samą maskę, zderzak, lampy, błotniki, czyli te elementy, które są najbardziej narażone na działanie gdzieś tam odpryski kamieni i tak dalej. Folia na dodatek ma 10 lat gwarancji, a przy zachowaniu pielęgnacji, którą my wskazujemy klientowi oczywiście przy odbiorze, nawet może być to dożywotnia gwarancja. Także naprawdę jest to materiał, w który warto zainwestować. Cała masa ludzi teraz okleja nowe auta. Nie jest to oczywiście tania usługa, bo zależnie od pakietu jest to od powiedzmy 3000 do nawet 20 000 złotych. Aczkolwiek no naprawdę bardzo dużo osób się decyduje, ponieważ jest to fajna inwestycja w przyszłość tak jakby tego auta. Ludzie się stali coraz bardziej skrupulatni, bardzo właśnie skrupulatnie podchodzą do auta przy jego kupnie, przy sprzedaży. Także później też takie auto jest dużo łatwiej sprzedać, nie musimy malować też Całego zderzaka, który jest cały w odpryskach, czy maski, która jest w odpryskach, tylko wszystko mamy po prostu jak nowe, więc nawet jeżeli folia się uszkodzi, możemy ją zawsze przed sprzedażą ściągnąć i lakier pod spodem jest jak nowy. Zastosowaliśmy folię matową na lakier, ale oczywiście zabezpieczyliśmy też lampy taką samą folią, tylko przezroczystą, tak żeby nie ograniczać w ogóle świateł ani ich działania po prostu. Na felgi nie jesteśmy w stanie zastosować takiej samej folii jak na lakierze, z tego względu, że ten materiał jest bardzo sztywny i no nie utrzymałby się po prostu na felce. Istnieją niby na rynku już folie w sprayu stosowane tak jak lakier, czyli można malować nimi pistoletem, aczkolwiek jeszcze nie mieliśmy z tym takiej styczności, żeby móc to sprzedawać klientom, bo nie jesteśmy tego pewni, dlatego na razie aplikujemy po prostu powłokę ceramiczną w celu zabezpieczenia felg. Zabezpieczenie felg powłoką ceramiczną to mniej więcej koszt 400 zł, w zależności oczywiście też od wielkości felg. Za komplet felg. Szyby też można zabezpieczać, jest już dedykowana do tego folia ochronna. Także tak jak lakier zabezpieczamy przed odpryskami, tak zabezpieczamy też przednią szybę. Na pewno nie jeden z Was miał już przygodę z wymianą szyby. Istnieją oczywiście ubezpieczenia, w których możemy taką szybę sobie ubezpieczyć, aczkolwiek wiadomo, że to wiąże się z większą składką, ale też z większymi kosztami po wymianie takiej szyby ubezpieczenia. Także mamy już dla Was sposób i zabezpieczamy takie szyby foliami ochronnymi, która właśnie ochroni przed odpryskami, przed uderzeniem kamieni. Dzięki temu będziemy mogli po prostu wymienić folię, a nie szybę. Jeśli rozmawiamy już o całościowym zabezpieczeniu auta, powiedzieliśmy już sobie o lakierze, o lampach, o felgach, o czołowej szybie. Także jesteśmy we wnętrzu, możemy powiedzieć również o skórach. Skóry też zabezpieczamy, jest do tego dedykowana powłoka ceramiczna. Oczywiście jest ona nieco inna niż ta, którą aplikujemy na lakier, ponieważ skóry potrzebują oddychania, więc nie mogą mieć tak sztywnego zabezpieczenia. Więc jest to po prostu środek, który impregnuje, konserwuje skórę. Dzięki temu łatwiej nam się czyści te fotele, kiedy się ubrudzą, mniej się natłuszczają, nie wysychają od słońca, nie marszczą się, także warto też zabezpieczać nową skórzaną tapicerkę. Trzeba też pamiętać, że nie jest to zabezpieczenie na lata, tak jak jest to w przypadku lakieru, czyli powłok ceramicznych i folii ochronnych. Taki zabieg trzeba wykonywać mniej więcej co 6 miesięcy, oczywiście w zależności od ilości przejechanych kilometrów, ponieważ siedzimy na tych fotelach, ta powłoka się wyciera, więc po prostu znika z tego fotela i trzeba ją uzupełniać co jakiś czas. Wspomnę też o tym, że dla każdego auto jest, można powiedzieć, drugim domem, dużo spędzamy w nim czasu, jeździmy w podróże z dziećmi, są różne przypadki, wylejemy kawę, ketchup gdzieś spadnie na fotel. Także dzięki takiemu zabezpieczeniu nie musimy się martwić. Wystarczy jedna później wizyta u nas, czy gdzieś w innym studiu detailingowym i na momencie takie zabrudzenie zostanie usunięte dzięki właśnie takiej impregnacji foteli. Dodam też, że nie impregnujemy tylko foteli skórzanych, fotele materiałowe również są zabezpieczane. Oczywiście za pomocą innego środka. Dzięki takiemu zabezpieczeniu mniej wchłaniają się właśnie wylane rzeczy, a nawet bym powiedział, że w ogóle się nie wchłaniają. Wystarczy ściereczka przetrzeć z zewnątrz i wszystko znika z fotela.
Cześć, jest to BMW M440i. Została tutaj wykonana zmiana koloru z białego takiego nudnego, pospolitego na taki fajny ekstra czerwony. Jest to folia satynowa z palety Bruxafola. Operacja trwała 4 dni robocze. Jest to o tyle kłopotliwy projekt, że auto było w podstawie białe, więc musieliśmy zadbać o każdy szczegół. Folia musi być puszczona dosyć głęboko i każdy element musi być opracowany dużo bardziej dokładnie niż przy ciemnych kolorach. Jeśli chodzi o wybór kolorów, jest ich dosyć dużo. Wszystkie te kolory jakby się częściowo pokrywają, natomiast są też kolory takie wyjątkowe, na przykład ten jest dosyć ciekawym kolorem. W tym aucie został również oklejony dach. Teraz pasuje to stylistycznie do reszty wykończenia auta, do karbonowych dodatków, które są fabrycznie instalowane w BMW, czyli spoiler, spoilery przednie, lusterka, ciemne felgi.